Ciekawą sytuację obserwujemy ostatnio na złocie, gdzie od sześciu sesji cena utrzymuje się powyżej istotnego wsparcia na poziomie tysiąca sześciuset czterdziestu dwóch dolarów. Jest to wsparcie w postaci linii span B. Kilkukrotnie już testowaliśmy ten poziom, chociażby w dniu wczorajszym, jednak rynek każdorazowo odbija się od tego wsparcia. Ewentualne testowanie poziomu tysiąc sześćset czterdzieści dwa może być dobrą okazją do zajęcia długiej pozycji, natomiast w przypadku ewentualnego zamknięcia świecy poniżej poziomu tysiąc sześćset czterdzieści dwa, wtedy będzie to sygnał do zajęcia krótkiej pozycji i zmieni także trend na spadkowy. Tak więc warto obserwować to wsparcie na najbliższych sesjach. Od sześciu dni poruszamy się w pobliżu tej linii. Tak więc testowanie tego poziomu, długa pozycja z kilkunastu co najmniej dolarowym zleceniem stop loss, ewentualne zamknięcie poniżej może doprowadzić do zdecydowanie większych spadków na rynku złota.